Archanioł Raguel. Być może niektórzy z Was dobrze go znają. Jest to archanioł nazywany często aniołem czy też archaniołem sprawiedliwości. Działa on w obszarze prawa przyczyny i skutku i jakby pilnuje trochę, żeby wszystko działało zgodnie z tym prawem. Najczęściej możemy odwoływać się do tego archanioła w dwóch przypadkach. Pierwszy pojawia się wtedy, kiedy mamy wrażenie, że życie jest dla nas niesprawiedliwe. Być może czasami tak układają się sytuacje w waszym życiu, że nie potraficie zobaczyć żadnego logicznego odniesienia, żadnego logicznego powodu do tego, co się wydarza. I właśnie wtedy Archanioł Raguel może pomóc wam spojrzeć z wyższej perspektywy, zobaczyć wszystkie lekcje, wszystkie doświadczenia, których potrzebuje wasza dusza, które wasza dusza wybrała sobie na to konkretne wcielenie. Archanioł Raguel oczywiście opiekuje się nie tylko poszczególnymi osobami, ale też całymi krajami, czy też nawet możemy powiedzieć, że całymi ogromnymi grupami ludzkości. A zatem możemy się do niego zwracać też wtedy, kiedy <clears throat> na naszym świecie, tak, dzieje się coś, co postrzegamy w sposób dla nas niezrozumiały, jako coś niesprawiedliwego. Najczęściej oczywiście taka nasza modlitwa, czy też rozmowa z Archaniołem Raguelem być może nie przyniesie od razu zmiany całego świata, ale przyniesie nam zrozumienie, do czego to prowadzi. I to też jest istotne, ponieważ my jesteśmy częścią całej ludzkości. I warto pamiętać, że jeśli na przykład określone doświadczenie ma nauczyć ludzi kochania siebie, to możemy zawsze zacząć od własnego podwórka. Możemy zacząć mocno kochać siebie i własnym przykładem zachęcać innych, aby robili to samo. Wtedy pojawia się możliwość zmiany tej sytuacji, którą my postrzegamy jako trudną czy niesprawiedliwą. Drugi moment, w którym bardzo często ludzie zwracają się do Archanioła Raguela, to konflikt. Konflikt z innym człowiekiem, czyli to, co my nazywamy tak potocznie problem w relacjach. Nie jest ważne, czy jest to jakaś obca osoba w pracy, czy jest to nasz partner, czy ktoś z rodziny, z kim jesteśmy związani emocjonalnie. Archanioł Raguel pomaga zawsze w takiej sytuacji spojrzeć oczami miłości, ale też spojrzeć z perspektywy drugiego człowieka. Medytacja z Archaniołem Raguelem pozwala zobaczyć całą sytuację z tej drugiej strony. My czasami tego nie widzimy, wydaje nam się jednoznaczne, że przecież powinno być tak i tak. Dlaczego zatem ta druga osoba tak mocno się upiera przy swoim? Przecież nie ma racji. Tymczasem ta druga osoba widzi coś, czego my nie widzimy. Kiedy zobaczymy całą sytuację z innej perspektywy, z perspektywy tego drugiego człowieka, z którym jesteśmy w konflikcie, możemy znaleźć takie rozwiązanie, które będzie satysfakcjonowało obie strony. Archanioł Raguel pomaga patrzeć oczami miłości, pomaga więc znaleźć kompromis, pomaga też zrozumieć, że wszyscy jesteśmy jednością. Pomaga odnaleźć takie ścieżki, takie sposoby funkcjonowania w relacji, które będą oparte właśnie na miłości, na współczuciu, na tolerancji, na rozumieniu. Archanioł Raguel pomaga nam w pracy z tolerancją. Pomaga nam dawać innym prawo do tego, żeby byli sobą, żeby działali według własnych wyborów, a nie według naszych oczekiwań. Tak naprawdę Archanioł Raguel może okazać się niezastąpioną pomocą właśnie wtedy, kiedy rzeczywiście w jakiś sposób od dłuższego czasu nie możemy się z kimś dogadać. I tu jest kwestia nie tylko spojrzenia z tej innej perspektywy, tu jest też kwestia odnalezienia odpowiedzi na pytanie, czym przyciągam do siebie taką sytuację. Pamiętajcie, że wszechświat jest w harmonii, a zatem każdy konflikt, każda trudna sytuacja w relacji oznacza, że mamy w sobie jakiś wzorzec, który domaga się uzdrowienia. Archanioł Raguel pozwala zobaczyć ten wzorzec. Na przykład mamy w sobie wpisany taki kod, który mówi, że chcemy zawsze mieć rację, bo jeśli nie mamy racji, to nie będziemy szanowani i lubiani przez innych. I możemy za wszelką cenę domagać się z ostatniego słowa, domagać się tej swojej racji, nawet wtedy, kiedy niekoniecznie ją mamy.
Archanioł Raguel pozwala to zobaczyć i uzdrowić. Kiedy uzdrowimy taki wzorzec, czy jakikolwiek inny, jaki jest powodem konfliktu, z reguły konflikt się wycisza. Pamiętajcie, że każdy człowiek, który w jakiś sposób was obraża, poniża, krzywdzi, dokucza wam, jest zawsze nauczycielem, który przynosi wam jakąś lekcję. I pamiętajcie, że jeśli lekcja zostaje odrobiona, to nauczyciel odchodzi, ponieważ nie jest już potrzebny, tak? Oczywiście to odchodzi nie oznacza, że on faktycznie zniknie z naszej fizycznej rzeczywistości. Natomiast przestanie wchodzić z nami w konflikt, zajmie się czymś innym, albo po prostu dogadacie się. W gruncie rzeczy warto pamiętać, że Archanioł Raguel jest zatem takim archaniołem, który pomaga uzdrawiać także relacje. Ale poprzez uzdrawianie relacji uzdrawiamy siebie, ponieważ każda relacja jest tylko lustrem tego, co nosimy w sobie. To pojęcie sprawiedliwości, którego ja zresztą prywatnie bardzo nie lubię, jest tak naprawdę pojęciem oznaczającym pewną adekwatność. Oznacza to, że to, co mamy w sobie, odzwierciedla wszechświat. A zatem, jeśli chcemy, żeby ludzie, którzy są częścią tego wszechświata, żyli z nami w zgodzie, byli nam życzliwi, byli nam pomocni, to musimy w sobie też mieć odpowiednio poukładane wzorce. Na przykład powinniśmy bardzo kochać siebie. Kiedy kochamy siebie, tak naprawdę, kiedy szanujemy siebie, kiedy jesteśmy względem samych siebie lojalni, to inni ludzie, których spotykamy na swojej ścieżce, również to odzwierciedlają. Miłość, szacunek, lojalność. Archanioł Raguel może Wam pomóc w nauce rozumienia tych właśnie zależności. Archanioł Raguel może pomóc w tworzeniu dobrych wzorców wewnątrz siebie, a następnie w tworzeniu dobrych relacji.